I ten zawór, który jest w tym dnie. Poza tym, no śmieci dużo różnych. Są skrzy te pióra ptaków. Nie wiem skąd. No, w każdym razie bardzo słabo widać, może by trzeba było spróbować kiedyś, jakby była dłuższy okres, gdzie nie ma deszczu. Bo jednak tam gdzieś może kapać do środka, choćby tymi włazami i mąci tą wodę.
A proszę powiedzieć, czy jest przejście z jednej krypty do drugiej?
Nie.
Papiery ściany.
Nie wiem. Nie wiem, jak się tego poruszało ręką, to właśnie to odchodziło i taka jakby, jakby farba.
Tak. Albo jakaś...
Po prostu żółte, ładne coś takiego pod spodem.
Albo farba, tak.
Czyli może jakieś obrazy to były, może malowidła.
Ale przejrzystość żadna.
No zero, no po prostu
Ale to czyli bardzo
No ale jak
jak
szybko się
wszedłeś,
rękę włożę pod wodę, to już jej nie widzę.
zmąciło.
ale jak wszedłeś od razu, od razu nie było chwili, żeby cały czas.
Tak. Tak, od, od razu tak. Nie, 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 nie. Cały czas tak. Bo myśmy popłynęli do tej części tam dalej, gdzie nie, nikt nie chodził, łódka się nie ruszała, nikt tam nic nie mącił i tak dalej.
Myśmy popłynęli dookoła.
Tam było to samo.
Na samym końcu była lepsza widoczność, ale troszeczkę, tak.
No troszeczkę, no.
Czyli na dzień dzisiejszy możemy tylko stwierdzić jedno, że na ścianach krypt były jakieś malowidła, które zostały w postaci papierowej, może nie papierowej, może papirusowej zerwane.
Może jakieś tak. Coś takiego.
Aha, czyli jak się pociągnęło ze ściany, to schodziło wszystko.
No, no nie, znaczy nic się nie stało. Ja tam <laughs> opłynąłem to dno w wielu miejscach i dotykałem i tak dalej.
Ale jest równiutkie, tak jak posadzka, tak?
Nie, jest trochę gruzu nasypane, chyba z tego, co spadało.
Jest tak.
Są takie miejsca, gdzie takie są kupy tego, tego gruzu. Szczególnie właśnie przy ścianach.
Przy ścianie.
Ale przypadkowe, czy, czy widać, że pozbierane?
Przy ścianach ospadało i tam się po prostu nasypało. Szczególnie w rogach jest takie kupki są jakby nasypane.
No bo akurat róg to jest róg, z dwóch stron jest ściana, więc tego, więc tego tynku jest coraz więcej.
Z dwóch stron się sypie. Tak.
Czyli tynk praktycznie to odpadał z powodu wody.
To wpadał tam, a ten, a na tych filarach, które są pomiędzy tymi nawami krypty, To na tych filarach ten tynk się trzyma bardzo dobrze.
Na filarach, tak?
Tak. A ściany widać, że ktoś je z, to, tak wygląda, jakby były beton, pokryte betonem. To znaczy jakby je właśnie te szpachle, co widzieliście i tak dalej. Może coś tam było i oni to za,
Zaciągnęli betonem, tak?
zaciągnęli.
A jak skała w tych miejscach, gdzie odpadły były? Czy to jest lita skała, czy to jest jakiś pustak, czy to jest, czego to jest?
W tym, w tych miejscach pod wodą nie ma, bo tam pod wodą nie ma odpadniętych za bardzo tych skał.
Musisz zadek... Ale Mati musi zadeklarować, że wyjdzie.
Ważne, że wejście to są
Proszę panów, czy panowie mówili, żeby przyjść tam wejść jeszcze na kanał, bo cały ponton w wodzie jest.
Można te butle by za chwilę Dobra. Zanosić do bagażnika tego czarnego auta.